Że ten ostatni w tym roku i przed świętami mecz Chrobrego do łatwych nie będzie należał. Górnik Zabrze, trzecie miejsce w superligowej tabeli.
Zgadza się, no, zdajemy sobie sprawę, z kim gramy, natomiast liga pokazała, inne mecze pokazały, że tak naprawdę oprócz zespołu Kielc i Płocka to każdy zespół jest w naszym zasięgu i możemy się pokusić o wygraną i my wyjdziemy na boisko, żeby wygrać ten mecz i zdobyć 3 punkty.
Chrobry już z Górnikiem grał, mam tutaj na myśli mecz na memoriale Matuszaka. Można porównywać te dwa mecze?
Zdecydowanie nie, ponieważ ten okres przygotowawczy to każdy zespół inaczej się przygotowuje. Pamiętam, że wtedy Zabrze było tak naprawdę na tydzień czy 2 tygodnie przed meczami pucharowymi w Europie, więc oni byli na innym etapie. W sparingach staram się dać grać wszystkim zawodnikom tak, żeby łapali te minuty. Natomiast mecz ligowy to jest inna historia. Tu grają zawodnicy, ci, którzy są najlepiej dysponowani na dany dzień i emocje, adrenalina związana z takim meczem o punkty powoduje to, że to są dwa różne mecze.
Będziecie mieli z trenerem Natem do dyspozycji wszystkich zawodników?
No niestety nie będę ukrywał, że wszyscy są zdrowi, gotowi do gry. Mamy większe bądź mniejsze urazy w zespole. Niektórzy zawodnicy walczą z czasem, czyli starają się dojść do pełni sił. Oczywiście na ławce zasiądą wszyscy ci, którzy będą zdolni, natomiast no, takiej sytuacji nie będzie, że każdy z nich będzie w 100% zdrowy, ale myślę, że jak przyjdzie ten moment gry, to każdy da z siebie wszystko na tyle, ile będzie w stanie w danym dniu.
Pater, niełatwe zadanie przed Chrobrym w ostatnim meczu w roku 2022. Górnik Zabrze.
Tak, jest to na pewno ciężki przeciwnik w tym sezonie. No dobrze grają, solidnie, bardzo dobrą, wysoką formę mają. U nas trochę gorzej może być z tymi meczami niektórymi, co przegrywamy na własną korzyść, ale cały tydzień bardzo się skupiamy na nich. Ta przegrana po karnych z Zagłębiem jeszcze bardziej nas motywuje, myślę, do tego, żeby zgarnąć te punkty w piątek u siebie i mam nadzieję, że będzie dobrze.
A czy ta dość znaczna przegrana Górnika w meczu z Kielcami coś wam mówi, coś oznacza?
Nie, myślę, że mecze z Kielcami tak dużo nic, nie można z nich dużo wyciągnąć, że przeciwnik ma jakąś słabszą formę, spadek formy, myślę, że to nie ma znaczenia.
Twoim zdaniem największe zagrożenie ze strony Górnika skąd płynie?
No myślę, że oba skrzydła i bramka, która stoi na wysokim poziomie.
Publiczność zawsze jest ósmym zawodnikiem. Zaprosisz kibiców?
Oczywiście zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że będzie nas tyle co na meczu z Lubinem i tym razem wygramy.